Wersja indywidualna systemu C-Eye różni się tym od profesjonalnej, że mamy tutaj konto tylko dla jednego użytkownika, dla jednego pacjenta i tutaj domyślnie konto to nadane jest przez producenta, gdyż każdy system jest personalizowany do każdego użytkownika indywidualnego. Po uruchomieniu urządzenia widzimy taki ekran, w którym mamy moduł neurorehabilitacji, komunikacji i rozrywki oraz niezależnie jako trzecia kafelka moduł iFeel i do modułu iFeel przełączamy się w wersji indywidualnej właśnie za pomocą tej dużej kafelki. Dalszy instruktaż przeprowadzimy już na wersji profesjonalnej, gdyż funkcjonalności, o których będziemy mówić, są charakterystyczne i tożsame także z wersją indywidualną. Na ekranie głównym mamy przyciski takie jak wyłączenie urządzenia, reset urządzenia, czyli ponowne uruchomienie, informacje. Ten przycisk jest ważny w przypadku, kiedy mamy aktualizację. Na ten ekran musimy wejść, aby zaktualizować system. I przycisk wylogowania, który wylogowuje nas do innych modułów, na przykład modułu internetu w systemie. Po założeniu karty pacjenta wchodzimy w danego użytkownika. W tym wypadku już nie musimy powtarzać kalibracji, gdyż została ona przeprowadzona wcześniej i omawiamy przyciski, które są dla Państwa tutaj istotne. W pierwszej kolejności menu boczne, które już częściowo Państwu pokazaliśmy przed chwileczką. Tutaj istotne, najważniejsza jest kalibracja, wybór oka, trybu pracy, jednooczne lub dwuoczne, szybkość zaznaczania, głośność, poziom trudności w zadaniach w neurorehabilitacji. Mamy dwa poziomy trudności i dostosowujemy ten poziom trudności oczywiście do funkcjonowania pacjenta. Rozmiar kursora czy kolor kursora. Jeżeli ktoś sobie życzy inny kolor, gdyż czerwony może być niepokojący, to oczywiście można sobie to zmienić. Kolejny przycisk menu górne. Tutaj mamy takie trzy zakładki. Najważniejsza jest, jeśli chodzi o ustawienia, ta zakładka druga. Pamiętajmy o tym, że zawsze należy kliknąć przycisk edytuj, aby móc zmienić te ustawienia. I po kolei zmiana koloru tła, które się wyświetla, możliwość wyłączania zooma systemowego, za chwilę jeszcze pokażemy, o co chodzi, rozszerzona obsługa przez pacjenta, czyli możliwość sterowania wzrokiem przez cały system, także w menu nawigacyjnym różnych przycisków, automatyczne przechodzenie do kolejnej planszy. Kiedy chcemy zostawić pacjenta, można powiedzieć, samego, żeby przeszedł proces terapii bez nadzoru i zakres widzenia pacjenta. To jest bardzo istotne w przypadku, kiedy mamy pacjenta z ograniczonym zakresem widzenia. Możemy prezentować treści takiemu pacjentowi które się dostosowują do jego po prostu deficytu wzrokowego. I tak dla przykładu w ten sposób będzie się wyświetlała treść dla osoby właśnie z ograniczonym zakresem widzenia.
Znajdź ten sam obiekt.
Dobrze, wrócimy sobie do tego trybu podstawowego. Możliwość zmian ustawień także dla zaznaczania odpowiedzi prawidłowych i nieprawidłowych. Tutaj kolor ramki, prawda, czy różne dźwięki, które możemy sobie odpowiednio dostosować. Dobrze, i w ostatniej zakładce wyniki, zapisują nam się wszystkie wyniki w poszczególnych modułach, które są wykonywane w trakcie pracy z pacjentem. One będą oczywiście się uzupełniały automatycznie i po każdej zakończonej sesji wyniki są zapisywane. Kolejnym ważnym przyciskiem, proszę Państwa, jest taki przycisk oczka, który widzimy tutaj u góry. To jest funkcjonalność, która pozwala nam, proszę Państwa, wyłączyć zaznaczanie wzrokiem. Kiedy nie mamy pewności co do tego, że pacjent zrozumiał polecenie i potrzebuje więcej czasu na przetworzenie komendy, polecenia, możemy wyłączyć właśnie zaznaczanie wzrokiem za pomocą tego przycisku i w tym momencie pacjent może sobie skanować odpowiedzi tak długo, jak tego potrzebuje. Kiedy pacjent jest już gotowy do udzielenia odpowiedzi, terapeuta czy osoba nadzorująca może wyłączyć
Strzykawka.
tę funkcję i pacjent jest gotowy wybrać odpowiednią odpowiedź. Jeżeli prowadzimy sesję pod nadzorem terapeuty, to terapeuta decyduje o tym, czy przechodzimy dalej, czy na przykład powtarzamy dany przykład testowy. Aby powtórzyć przykład testowy, wchodzimy do menu bocznego i mamy tutaj taką funkcję wymieszaj. Możemy sobie wymieszać kolejność wyświetlania się tych obrazków i powtórzyć dany przykład.
Okno.
Jeżeli teraz terapeuta stwierdzi, że OK, jesteśmy gotowi, aby przejść dalej, przechodzimy dalej. Tutaj oczywiście istnieje możliwość zmiany liczby wyświetlanych odpowiedzi w taki sposób, aby dostosować także to do poziomu funkcjonowania, ten poziom trudności zadania.
Grabie.
Dobrze, wróćmy jeszcze na chwilę do tego ustawienia, w którym mamy możliwość automatycznego przechodzenia do planszy. Klikamy opcję włączoną. Dobrze, wybierzemy sobie poziom trudności teraz trudny i na przykład czasowniki.
Wskaż obrazek, którego nazwę usłyszysz. Śpiewać.
Dobrze, i teraz proszę zobaczyć, że pojawia się progress bar, który automatycznie przełącza nas do kolejnej planszy.
Sznurować. Sznurować.
Na przykład pomóc pacjentowi, który ma deficyty wzrokowe, możemy wybrać dwie odpowiedzi i proszę zauważyć, że istnieje coś takiego jak zoom. Tak jak na tabletach, tak czy na smartfonach możemy sobie pewne rzeczy tutaj po prostu przybliżać. I w tym momencie mamy dwie odpowiedzi, które są zdecydowanie większe. One są też od siebie oddalone, w związku z tym zdecydowanie łatwiej pacjentowi będzie odpowiedź zaznaczyć. To były najważniejsze przyciski i funkcjonalności, o których istnieniu i funkcjach muszą Państwo wiedzieć.